Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile razy akceptujesz rzeczy w swoim życiu, których po prostu nie powinieneś akceptować? Ile sytuacji pozwalasz, żeby się działy, mimo że w głębi duszy wiesz, że cię krzywdzą? Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może dziać się w twoim życiu w tej chwili, a ty nawet nie zdajesz sobie sprawy, ile cię to kosztuje. Mówię o tych prośbach, które przychodzą do ciebie przebrane za normalność, ale w rzeczywistości są prawdziwymi złodziejami twojej życiowej energii. Życie ma ciekawy sposób uczenia nas lekcji, prawda? A jedną z najcenniejszych lekcji, jakie możemy się nauczyć, jest rozpoznawanie, kiedy ktoś przekracza granice, które nigdy nie powinny być przekroczone. Wyobraź sobie na chwilę, że jesteś jak dom. Piękny, zadbany dom, który zbudowałeś cegła po cegle przez lata. Teraz wyobraź sobie, że niektórzy ludzie zaczynają wchodzić do tego domu bez pukania do drzwi. Grzebią w twoich rzeczach, używają twoich zasobów i jeszcze oczekują, że będziesz im za to wdzięczny. Brzmi absurdalnie, prawda? Ale to właśnie dzieje się, gdy pozwalamy na pewne żądania w naszym życiu. Chcę, żebyś teraz zatrzymał się i pomyślał o ostatniej sytuacji, w której czułeś, że coś nie gra. Ale mimo to powiedziałeś tak. Napisz w komentarzach, jaka to była sytuacja, nie wchodząc w osobiste szczegóły, tylko jaki to był rodzaj prośby. Twoje doświadczenie może pomóc innym ludziom, którzy przechodzą przez to samo. Pierwszy rodzaj prośby, który powinien zapalić czerwoną lampkę w twojej głowie, to kiedy ktoś prosi cię, żebyś wziął odpowiedzialność za konsekwencje decyzji, które ta osoba podjęła sama. To tak, jakby ktoś zdecydował się skoczyć z klifu i oczekiwał, że pojawisz się lecąc, żeby go złapać w połowie drogi. Brzmi logicznie? Oczywiście, że nie. A jednak ile razy już znalazłeś się w tej pozycji zbawcy sytuacji, które nigdy nie były twoje do rozwiązania. Te sytuacje zwykle zaczynają się subtelnie. Ktoś bliski ci podejmuje złą decyzję finansową na przykład i nagle widzisz się pod presją, żeby pomóc rozwiązać sytuację. Albo ktoś wybiera ryzykowną ścieżkę zawodową, a kiedy sprawy idą źle, zgadnij, kto jest wzywany jako plan B. Właśnie, ty. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że często te osoby nawet cię nie skonsultowały przed podjęciem tych decyzji, ale oczekują, że będziesz dostępny, żeby radzić sobie z konsekwencjami. To, co czyni tę sytuację jeszcze bardziej skomplikowaną, to fakt, że zwykle towarzyszy temu hojna dawka manipulacji emocjonalnej. Zdania jak nie mam już nikogo innego. Jesteś jedyną osobą, której mogę zaufać, albo jeśli mi nie pomożesz, nie wiem, co się ze mną stanie, są wystrzeliwane jak pociski prosto w twoje serce. I działają.
bo jesteśmy ludźmi z empatią i miłością do tych osób. Jeśli rozpoznajesz się w tym opisie, zostaw emoji serca w komentarzach. Nie musisz nic wyjaśniać, tylko emoji. Tak będę wiedział, że dokładnie rozumiesz, o czym mówię. Ale oto prawda, której nikt ci nie chce powiedzieć. Przejmowanie konsekwencji decyzji innych ludzi nie pomaga im rosnąć. Właściwie robi odwrotnie. Kiedy ciągle pojawiasz się, żeby rozwiązywać problemy, które stworzyli inni, nieświadomie uczysz te osoby, że nie muszą być odpowiedzialne za własne życie. To jak dawanie komuś ryby zamiast nauczenia łowienia, ale w znacznie bardziej toksycznej wersji tej historii. Pomyśl ze mną. Gdyby za każdym razem, gdy dziecko zostawiło zabawki porozrzucane, ktoś magicznie się pojawił, żeby wszystko posprzątać, czego nauczyłoby się to dziecko o odpowiedzialności? Absolutnie niczego. W rzeczywistości nauczyłoby się, że zawsze będzie ktoś, kto posprząta jego bałagan. Teraz wyobraź sobie to dziecko dorastające i stające się dorosłym, który nigdy nie nauczył się radzić z konsekwencjami własnych działań. Przerażające, prawda? Druga kategoria próśb, która powinna sprawić, że pomyślisz dwa razy przed zgodą, to bycie używanym jako rodzaj ubezpieczenia emocjonalnego. Wiesz, kiedy ktoś podejmuje decyzje oparte czysto na emocjach, nie myśląc o konsekwencjach, ale zawsze mając cię jako sieć bezpieczeństwa w głowie, ta osoba wie, nawet jeśli nieświadomie, że jeśli wszystko pójdzie nie tak, będziesz tam, żeby zminimalizować szkody. To tworzy skrajnie niebezpieczny wzorzec, gdzie osoba czuje się swobodnie podejmując nieodpowiedzialne ryzyko, bo wie, że będziesz tam, żeby złagodzić upadek. To jak prowadzenie w nierozważny sposób, wiedząc, że masz poduszkę powietrzną w samochodzie, istnienie ochrony paradoksalnie zachęca do niebezpiecznego zachowania. Teraz chcę zadać Ci bezpośrednie pytanie. Ile razy już czułeś się jak poduszka powietrzna w czyimś życiu? Odpowiedz w komentarzach tylko wieloma razami albo kilka razy, albo rzadko. Twoja szczerość tutaj może być pierwszym krokiem do ważnej zmiany w Twoim życiu. Przejdźmy do jeszcze bardziej delikatnego terytorium, kiedy bliscy ci ludzie zaczynają traktować twój czas, jakby był nieskończonym i darmowym zasobem. Czy zauważyłeś już, jak niektórzy ludzie wydają się wierzyć, że nie masz nic lepszego do roboty niż być dostępnym do rozwiązywania ich problemów? To fascynująca i jednocześnie niepokojąca mentalność, bo ujawnia dużo o tym, jak te osoby postrzegają wartość twojej egzystencji. Czas to prawdopodobnie najbardziej demokratyczny zasób, jaki istnieje. Wszyscy mamy dokładnie te same dwadzieścia cztery godziny dziennie. Różnica polega na tym, jak wybieramy te godziny wykorzystać i, co ważniejsze, jak pozwalamy innym wpływać na wykorzystanie naszego czasu.
Kiedy ktoś ciągle prosi, żebyś zostawił swoje własne zajęcia na bok, żeby rozwiązać sytuacje, które ta osoba mogłaby rozwiązać sama, coś jest bardzo nie w porządku w tej dynamice. Pomyśl o ostatnim razie, kiedy ktoś zadzwonił do ciebie z małym problemem, który skończył się pochłanianiem całego twojego popołudnia. Albo kiedy ktoś pojawił się u ciebie w domu tylko na pięć minut i został do końca dnia, monopolizując twoją uwagę dramatami, które mogły być rozwiązane w inny sposób. Jeśli zdarzyło ci się to ostatnio, podziel się w komentarzach tylko słowem czas. Tak będę wiedział, że doskonale rozumiesz to uczucie przejęcia twojego harmonogramu. To, co czyni tę sytuację szczególnie frustrującą, to fakt, że często te przerwania przychodzą przebrane za pilność. Muszę z tobą teraz porozmawiać, to bardzo ważne, to nie potrwa długo. Ale kiedy zatrzymujesz się, żeby przeanalizować tę rzekomą pilność, zdajesz sobie sprawę, że w większości przypadków nie chodzi o prawdziwą sytuację awaryjną, ale o niezdolność drugiej osoby do radzenia sobie z tymczasowym dyskomfortem lub czekania na odpowiedni moment. Istnieje gigantyczna różnica między byciem dostępnym dla ludzi, których kochamy w prawdziwie trudnych momentach, a byciem traktowanym jak serwis dyżurny dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pierwsza sytuacja wzmacnia relacje i pokazuje miłość. Druga niszczy twój wewnętrzny spokój i ustanawia niebezpieczne precedensy dotyczące tego, jak pozwalasz być traktowanym. Teraz porozmawiajmy o innym rodzaju prośby, która powinna uruchomić alarmy w twojej głowie. Kiedy ktoś prosi cię, żebyś zatwierdził decyzje, o których wiesz, że są szkodliwe. To jest szczególnie okrutne, bo stawia cię w niemożliwej pozycji. Musisz wybierać między byciem szczerym i potencjalnym zranieniem kogoś, a byciem wspólnikiem czegoś, co może spowodować przyszłe szkody. Wyobraź sobie, że ktoś bliski ci jest bliski podjęcia wyraźnie złej decyzji finansowej, może zainwestowania wszystkich oszczędności w wątpliwy schemat albo kupienia czegoś daleko poza możliwościami finansowymi. Ta osoba przychodzi do ciebie niekoniecznie prosząc o radę, ale szukając twojej aprobaty i walidacji. To, co naprawdę chce usłyszeć, to wszystko będzie dobrze, robisz właściwą rzecz, popieram twoją decyzję. Kiedy ostatnio ktoś postawił cię w takiej trudnej pozycji? Zostaw w komentarzach tylko emoji znaku zapytania, jeśli to ci się już zdarzyło. Nie musisz opowiadać szczegółów, tylko emoji, żebym wiedział, że rozpoznajesz tę sytuację. Problem z tym rodzajem prośby polega na tym, że przemienia cię w milczącego wspólnika potencjalnie destrukcyjnych decyzji. Kiedy zatwierdzasz złą decyzję tylko po to, żeby uniknąć konfliktów lub żeby sprawić, że osoba poczuje się lepiej chwilowo, nieświadomie przyczyniasz się do przyszłych problemów, które niezmiennie wrócą do ciebie do rozwiązania.
To bardzo dobrze opracowana pułapka psychologiczna. Osoba podejmuje wątpliwą decyzję, szuka twojej walidacji, żeby poczuć się lepiej w związku z tą decyzją, a kiedy pojawiają się negatywne konsekwencje, zgadnij, kto jest wzywany do pomocy w rozwiązaniu. Właśnie ty. W końcu początkowo poparłeś decyzję. Ale może najbardziej subtelny i niebezpieczny rodzaj prośby to kiedy ktoś prosi cię, żebyś zrezygnował ze swojej intuicji na rzecz tego, co jest społecznie oczekiwane. Ile razy już zignorowałeś ten wewnętrzny głosik, który mówił coś tutaj nie gra po prostu dlatego, że łatwiej lub bardziej społecznie akceptowalne byłoby zrobić to, czego od ciebie oczekiwano. Twoja intuicja jest jak wewnętrzny system nawigacji, który został skalibrowany przez lata doświadczenia i nauki. Kiedy ktoś prosi cię, żebyś zignorował ten system i poszedł za ich instrukcjami, to tak jakby prosił cię, żebyś jechał z zasłoniętymi oczami, ufając tylko wskazówkom innej osoby. Może nawet pójść dobrze przez jakiś czas, ale szanse na to, że skończysz zagubiony lub w niebezpiecznym terenie, są ogromne. Ludzie, którzy składają tego rodzaju prośby, zwykle używają argumentów takich jak nie bądź taki nieufny, za dużo myślisz, czasami trzeba mieć wiarę, albo wszyscy tak robią. To zdania, które brzmią rozsądnie na powierzchni, ale które zasadniczo proszą cię, żebyś wyłączył swój wewnętrzny system alarmowy. Jeśli już przyłapałeś się na ignorowaniu swojej intuicji, żeby komuś dogodzić, a potem gorzko tego żałowałeś, podziel się w komentarzach słowem intuicja. Twoje doświadczenie może pomóc innym ludziom bardziej ufać własnym instynktom. Teraz zajmiemy się jeszcze głębszym aspektem tej kwestii. Kiedy bliscy ludzie zaczynają prosić, żebyś zmodyfikował swoją osobowość lub swoje fundamentalne wartości, żeby dostosować się do tego, co oni uważają za bardziej wygodne. To wykracza daleko poza małe dostosowania czy normalne kompromisy w relacjach. Mówimy o prośbach, żebyś stał się inną wersją siebie. Wyobraź sobie, że zawsze byłeś osobą bezpośrednią, która ceni szczerość i przejrzystość w komunikacji. Nagle ktoś bliski zaczyna prosić cię, żebyś złagodził swój sposób mówienia, był mniej bezpośredni, unikał poruszania tematów, które mogą powodować dyskomfort. Na powierzchni może to wydawać się rozsądną prośbą. W końcu kto nie chce harmonii w relacjach? Ale to, o co naprawdę się prosi, to żebyś porzucił fundamentalną cechę swojej osobowości. To samo dzieje się, kiedy ktoś prosi cię, żebyś był mniej wrażliwy, jeśli jesteś osobą naturalnie empatyczną, albo żebyś był bardziej towarzyski, jeśli jesteś introwertykiem z natury. Te prośby niosą bardzo niebezpieczny, ukryty przekaz, że to, kim jesteś naturalnie, nie jest odpowiednie czy akceptowalne. Pomyśl o ostatnim razie, Kiedy ktoś zasugerował, że powinieneś zmienić coś fundamentalnego w swojej osobowości? Jak to sprawiło, że się poczułeś? Jeśli to do ciebie przemówiło, zostaw w komentarzach tylko słowo osobowość. Chcę wiedzieć, ile osób już przez to przechodziło. To, co czyni tę sytuację szczególnie problematyczną, to fakt, że często te prośby przychodzą wraz z uzasadnieniami, które wydają się mieć twoje najlepsze intencje na myśli. To dla twojego własnego dobra. Ludzie będą cię bardziej lubić w ten sposób. Lepiej ci się powiedzie w życiu, jeśli wprowadzisz tę zmianę. Ale oto fundamentalne pytanie. Kto powiedział, że potrzebujesz aprobaty ludzi, którzy nie potrafią zaakceptować tego, kim naprawdę jesteś? Porozmawiajmy też o innym rodzaju skrajnie toksycznej prośby. Kiedy ktoś prosi cię, żebyś strzegł tajemnic, które nie są twoje do strzeżenia. To może obejmować wszystko od małych społecznych kłamstw po znacznie poważniejsze sytuacje dotyczące szkodliwych lub nawet nielegalnych zachowań. Kiedy ktoś stawia cię w pozycji strażnika tajemnicy, ta osoba zasadniczo przenosi część odpowiedzialności i emocjonalnego ciężaru swoich działań na ciebie. To jak proszenie cię, żebyś niósł dodatkowy plecak podczas wędrówki. Nie wybrałeś noszenia tego ciężaru, ale teraz jesteś do niego przywiązany. Najbardziej podstępne w tego rodzaju sytuacji jest to, że prośba zwykle przychodzi wraz z apelami do twojej lojalności i zaufania. Jesteś jedyną osobą, której mogę zaufać. Jeśli mi powiesz, nasza przyjaźń się skończy, to musi zostać między nami. To bardzo dobrze opracowane manipulacje emocjonalne, które wykorzystują twoje pozytywne uczucia, żeby postawić cię w kompromitującej pozycji. Czy już widziałeś się niosącym ciężar tajemnic, które nie były twoje? Jeśli tak, zostaw emoji plecaka w komentarzach. Nie musisz nic wyjaśniać, tylko emoji, żeby pokazać, że dokładnie rozumiesz, o czym mówię. Ale może jedna z najbardziej destrukcyjnych próśb to kiedy ktoś prosi cię, żebyś poświęcił swoje własne marzenia i cele, żeby wesprzeć ich. To może dziać się w bardzo subtelny sposób. Ktoś, kto prosi cię, żebyś odłożył swoje plany, bo teraz nie jest odpowiedni moment. Albo kto sugeruje, że twoje cele są nierealistyczne lub egoistyczne. Te prośby są szczególnie okrutne, bo atakują bezpośrednio twoją zdolność do osobistego rozwoju i spełnienia. Kiedy wielokrotnie odkładasz swoje własne marzenia, żeby pomieścić potrzeby innych, zasadniczo wybierasz życie, które nie jest naprawdę twoje. Proces zwykle zaczyna się w małej skali. Tylko tym razem to tymczasowe, kiedy rozwiążę swoją sytuację, Będzie twoja kolej. Ale to, co dzieje się w praktyce, to, że zawsze pojawia się nowa sytuacja, nowa awaria, nowy powód, żebyś kontynuował odkładanie własnych celów. Istnieje fundamentalna różnica między wspieraniem ludzi, których kochamy podczas trudnych okresów, a systematycznym poświęcaniem własnej podróży, żeby ułatwić ich. Pierwsze to miłość, drugie to forma autosabotażu przebrana za cnotę. Zajmijmy się też kategorią próśb, która może być szczególnie myląca. Kiedy ktoś prosi, żebyś pożyczył swoją reputację lub wiarygodność, żeby pokryć błędy lub wątpliwe decyzje tej osoby. To może obejmować wszystko, od małych społecznych kłamstw po sytuacje, gdzie jesteś proszony o poparcie zachowań, które idą przeciwko twoim własnym wartościom. Wyobraź sobie, że ktoś bliski zrobił coś wątpliwego i teraz prosi cię, żebyś dał wsparcie, potwierdzając zniekształconą wersję faktów, albo żebyś wykorzystał swój wpływ, żeby zminimalizować konsekwencje działań tej osoby. To, o co się prosi, to nie tylko przysługa, to żebyś naraził własną integralność na ryzyko. Twoja reputacja została zbudowana przez lata dzięki twoim konsekwentnym działaniom i etycznym wyborom. Kiedy używasz jej do ochrony kogoś przed naturalnymi konsekwencjami własnych działań, zasadniczo wydajesz kapitał, którego gromadzenie zajęło bardzo dużo czasu. Jeśli już widziałeś się w sytuacji, gdzie czułeś, że twoja integralność jest testowana przez prośbę kogoś bliskiego, podziel się w komentarzach tylko słowem integralność. Chcę wiedzieć, ile osób już stanęło przed tym dylematem moralnym. Doszliśmy do ostatniego i może najważniejszego zestawu próśb, które powinny sprawić, że zatrzymasz się i przemyślisz, kiedy ktoś prosi cię, żebyś tolerował zachowania, które wyraźnie przekraczają twoje własne czerwone linie. Mówimy o tych momentach, kiedy czujesz w żołądku, że coś jest głęboko nie tak, ale osoba nalega, że powinieneś zrozumieć, wybaczyć albo przejść ponad sytuację. Te prośby są szczególnie podstępne, bo często przychodzą opakowane w język, który apeluje do twoich najszlachetniejszych cech. Bądź większą osobą. Pokaż, że jesteś lepszy od tego. Udowodnij, że nasza relacja jest silniejsza niż ten problem. To piękne zdania, które maskują bardzo brzydką prośbę, żebyś porzucił swoje własne standardy akceptowalnego traktowania. Każdy człowiek ma prawo do posiadania granic dotyczących tego, jak zgadza się być traktowany. Te granice to nie kaprysy czy nierealne wymagania. To podstawowe bariery chroniące twoją godność i emocjonalne dobre samopoczucie. Kiedy ktoś prosi cię, żebyś złagodził te granice tylko tym razem, zasadniczo prosi cię, żebyś zrezygnował z fundamentalnej części swojego szacunku do siebie.
Co robisz, kiedy ktoś, kogo kochasz, przekracza czerwoną linię, a potem prosi cię, żebyś udawał, że nic się nie stało? Napisz w komentarzach tylko słowami czerwona linia, jeśli już przez to przechodziłeś. Twoje doświadczenie może potwierdzić to, co czują inne osoby. Ale porozmawiajmy o czymś jeszcze bardziej subtelnym. Kiedy ktoś prosi, żebyś normalizował progresywnie bardziej problematyczne zachowania. To rzadko dzieje się od razu. To stopniowy proces, gdzie małe przekroczenia są usprawiedliwiane, wymawiane i ostatecznie akceptowane jako normalne dla tej osoby. Zaczyna się od małych rzeczy. Może ktoś, kto konsekwentnie się spóźnia i prosi cię, żebyś zrozumiał, że tak właśnie to u niego działa. Potem rozwija się w większe braki szacunku, które są usprawiedliwiane jako stres albo trudny moment. Ostatecznie widzisz się tolerującym zachowania, które sześć miesięcy temu uznałbyś za całkowicie nie do przyjęcia. Ten proces normalizacji jest skrajnie niebezpieczny, bo dzieje się tak stopniowo, że często nie zauważasz, dopóki nie jesteś bardzo głęboko zaangażowany w sytuację. To jak metafora żaby w wrzącej wodzie. Jeśli wrzucisz żabę do wrzącej wody, od razu wyskoczy. Ale jeśli wrzucisz żabę do ciepłej wody i będziesz stopniowo podgrzewać, nie zauważy niebezpieczeństwa, dopóki nie będzie za późno. Inny rodzaj prośby, który zasługuje na naszą szczególną uwagę, to kiedy ktoś prosi cię, żebyś stał się wspólnikiem autodestrukcyjnych zachowań. To może obejmować wszystko od próśb, żebyś się nie wtrącał, kiedy widzisz kogoś podejmującego wyraźnie szkodliwe wybory, po bardziej bezpośrednie prośby, żebyś ułatwił lub wspierał te zachowania. Presja zwykle przychodzi w formie argumentów o autonomii osobistej. To moje życie, wiem co robię, nie masz prawa mnie osądzać. I technicznie te stwierdzenia mają prawdziwą podstawę. Każda osoba ma prawo do podejmowania własnych wyborów, nawet jeśli są złe. Ale gdzie sytuacja się komplikuje, to kiedy ta osoba oczekuje, że będziesz milczącym widzem, albo co gorsza, aktywnym pomocnikiem. Czy już widziałeś się w pozycji, gdzie czułeś, że jesteś zmuszany do patrzenia, jak ktoś, kogo kochasz, powoli się niszczy? Jeśli tak, zostaw w komentarzach tylko złamane serce. Nie musisz wyjaśniać sytuacji, tylko emoji, żeby pokazać, że rozumiesz ten ból. Ostatni rodzaj prośby, o którym chcę mówić, to może najtrudniejszy do rozpoznania, bo często przychodzi przebrpany za prawdziwą potrzebę. Kiedy ktoś prosi cię, żebyś wziął odpowiedzialności, które należą do zdolnych dorosłych. To może obejmować wszystko od praktycznych zadań, które osoba mogłaby całkiem dobrze wykonać sama, po emocjonalne odpowiedzialności, takie jak bycie stałym regulatorem nastroju czy dobrego samopoczucia innej osoby. Ten rodzaj dynamiki tworzy bardzo toksyczną zależność, gdzie druga osoba stopniowo przenosi coraz więcej odpowiedzialności na ciebie, jednocześnie tracąc albo udając, że traci zdolność do radzenia sobie z podstawowymi aspektami własnego życia. Rezultat jest taki, że stajesz się niezbędny dla codziennego funkcjonowania tej osoby, ale w sposób, który jest szkodliwy dla was obojga. Teraz, po wszystkim, o czym dziś rozmawialiśmy, chcę, żebyś szczerze zastanowił się nad własnym życiem. Ile z tych sytuacji rozpoznałeś jako znajome? Co ważniejsze, co zamierzasz zrobić z tymi informacjami od teraz? Prawda jest taka, że rozpoznanie tych wzorców to tylko pierwszy krok. Prawdziwa praca zaczyna się, kiedy decydujesz, że zasługujesz na relacje oparte na wzajemnym szacunku, gdzie twoje potrzeby są uważane za równie ważne jak innych, gdzie twoje granice są szanowane i gdzie nie musisz ciągle poświęcać części siebie, żeby utrzymać pokój. Jeśli ten film dotknął czegoś ważnego dla ciebie, jeśli rozpoznałeś sytuację z własnego życia, albo jeśli po prostu czułeś, że potrzebowałeś usłyszeć te słowa dzisiaj, bardzo chciałbym, żebyś dołączył do naszej społeczności tutaj na kanale. To nie tylko o naciśnięcie przycisku subskrypcji, to o bycie częścią przestrzeni, gdzie możemy otwarcie rozmawiać o tych trudnych tematach, gdzie twoje doświadczenia są cenione i gdzie możemy razem rosnąć. Chcę usłyszeć twoją historię. W komentarzach opowiedz nam, która z tych sytuacji najbardziej cię poruszyła i czego nauczyłeś się oglądając ten film. Twoje słowa mogą być dokładnie tym, co inna osoba musi dziś przeczytać, żeby poczuć się mniej samotna w tej podróży. Stwórzmy sieć wsparcia, gdzie możemy być szczerzy o naszych wyzwaniach i świętować nasze postępy razem.